Dalej, dalej, łap!
Janusz Wojnarowicz! Janusz Wojnarowicz! Janusz Wojnarowicz! Janusz Wojnarowicz!
Do końca jest! Jest!
Polska!
Do przodu noga, prawa pracuje! Dalej, dalej, dalej noga! Masz uchwyt, masz dobry! Nie czekaj, Janek, połóż to!
На эту ножку поработай!
Jasiu, jeden atak porządnie!
On the tatami three, the winner is Janusz Wojnarowicz, Poland. Na macie numer trzy zwyciężył Janusz Wojnarowicz, Polska.
jedenasta pięćdziesiąt osiem. jedenasta pięćdziesiąt osiem.
I jeszcze raz, jedenasta pięćdziesiąt osiem.
Nie znam go w ogóle, pierwszy raz go w ogóle widziałem. Unikał walki, może pasywnie się bił. Wiedziałem, że z nim wygram. Troszkę to musiałem poczekać, przemęczyć, ale po pierwszym chwycie już wiedziałem, że jest dużo słabszy ode mnie. I jak nie dam rady normalnie go rzucić, tylko fizycznie zgniotę i też wygram.
<laughs> Janek to, to jest Janek. No, losowanie ma niezłe, myślę, że tutaj powinien walczyć o wejście do finału. Tam z tym Gruzinem najprawdopodobniej to Grzesiu Ejter teraz nim przegrał, nie? Także razem powinien się spotkać. No zobaczymy, no jeszcze ma jedną walkę do niego. Jak to Grubacki, Grubacki są nieobliczalni.
Polska! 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 Polska!
Zerwij mu to prawo! Na górę prawa ręka!
No w tej chwili troszkę narzekamy na brak medali z ostatnich trzech e, olimpiad, e, no ale obijamy się tam o piąte, siódme miejsca, także coś tam jest. Brakuje nam troszkę szczęścia, bo przegrywamy takimi, no powiedzmy, drobnymi błędami. No niestety za to się płaci i w sporcie niestety jest tak, że trudno przewidzieć wynik. Recepta jest jedna, trzeba trenować i po prostu trzeba szukać tych talentów, trzeba, myślę, wzmocnić trochę te szkolenie podstawowe, ten narybek przede wszystkim, żeby tego było więcej, żebyśmy mieli jak najwięcej judoków trenujących, no a z tego będzie co wybrać.
Od rękawa zacznij, Grzesiu, od rękawa!
Rękaw, rękaw, Grzesiu!
On the tatami one, the winner is Henri Toronto, Rider, Szwajcaria i Aleksandru Gaina, Mołdawia. On the tatami one are fighting Marcus
Rzeczywiście bardzo dużo energii. Szkoda, że tak się skończyło. Ten Giuliani jest tutaj jednym z najmocniejszych zawodników, dwukrotny medalista Mistrzostw Świata, ostatnio piąte miejsce na igrzyskach. Dobrze się zapowiadało i wydawało się, że Grzesiek to rozstrzygnie na swoją korzyść. Niestety jakoś tak dziwnie się ułożyło dźwignia, no i przegrał. Kupa, kupa, kupa energii zużytej.
Martin Padar, Estonia and Janusz Wojnarowski, Poland. Na macie trzeciej Marius Pasevicius, Litwa i Adam Okraski, Lithuania and Adam Okraski, Georgia. Na macie pierwszej zwyciężył Martin Padar, Estonia, i zajął trzecie miejsce w wadze powyżej stu.